Dzień dobry, ITI 6666. Przekaz roczny to roczne koło życia. 12 kart ułożonych przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, a w jego środku roczna ścieżka życia 5 kart. Poza kołem życia pojawi się kolejna lub kolejne jako podpowiedź do koła. To jest przekaz roczny dla Ciebie. Kwiecień 2025. Ten mężczyzna, on tutaj dominuje, jest ważny. Król sił, czyli istota mądra, rozważna. Działa razem z siłami natury, a nie przeciwko nim. Jest w stanie budować, a nie niszczyć. Pracuje z energią. Będzie ważny dla Ciebie. Maj. Popatrz. Jakby on był tym uzdrowicielem, który uzdrawia Twoją energię. Może to być lekarz. Bez względu na to, czy leczy Ciebie, czy uzdrawia Twoje serce, ten mężczyzna daje Tobie piękną energię. Czerwiec. Jesień to czas takiego marazmu, gorszego samopoczucia, niechęci do życia, jakbyś tutaj zatraciła sens swego życia. Lipiec. Pojawia się jakiś urząd, jakieś wnioski, jakieś umowy, jakieś prośby, ale nie wahaj się takich składać, ponieważ ci urzędnicy czy szefowie, inne osoby, o których będziesz o coś prosić, wnioskować, będą po twojej stronie. Będą na tak. Sierpień. Rzeczywistość wymknie się tobie z rąk. Taki wielki chaos zapanuje. Będzie dużo zjawisk, dużo przygód, dużo się będzie działo w twojej przestrzeni, ale ty nie będziesz potrafiła tego złapać, poukładać, zapanować nad tym. Brak sił, brak energii i chaos. Wrzesień. Czas podróży, może odpoczynku, może zmiany miejsca zamieszkania. Wyruszasz w jakąś podróż, piękną podróż, która ma tobie dać piękną energię, zresetować ciebie. Październik. I to się udaje. W twoim sercu ten wir szczęścia, radości, miłości się pojawia. Piękny czas dla ciebie. Albo tam, gdzie wyjedziesz, czegoś takiego doświadczysz, albo w wyniku tej podróży, po tej podróży wrócą tobie chęci do życia i sens tego życia. Listopad.
Mężczyzna. On jest związany z tą podróżą, z tym wirem miłości w sercu, tylko że to odwrócony mężczyzna, jakby tracił na znaczeniu, jakby nie był zdolny do miłości, bo to król monet, bardziej biznes go interesuje i takie biznesowe podejście do ludzi i do życia. Opłaca mi się z kimś być albo nie opłaca, a nie, że kogoś kocha. Grudzień. Król miłości. Jest mężczyzna, który kocha. Tylko że ta królowa sił nie potrafi sobie poukładać tych wszystkich informacji, zapanować nad tym wszystkim, ale jest mężczyzna, który chce obdarzyć miłością tę królową sił, czyli ciebie. Styczeń 2026. Arka Przymierza, kontrakt, wielkie wspólne przedsięwzięcie, wręcz duchowa misja w tym świecie. Dodatkowo ta harmonia i ten urząd na dole, bardzo ważna umowa i z tym królem miłości to jest związane. Tylko że król miłości jest na tak, wchodzi w to, a ty jesteś tutaj jakby na nie, nie potrafisz sobie tego wszystkiego poukładać. Luty. I pojawi się odczucie straty, pustki, smutek. Coś zostało utracone, coś zostało niezdobyte. Smucisz się tutaj, a pod spodem jest jesień. Brak wyjścia z sytuacji, brak pozytywnego zakończenia tej historii. Marzec. Królowa monet, więc tutaj nie chodzi o straty finansowe. Ty nie cierpisz z powodu braku finansów, ty o kimś tutaj rozmyślasz. Stoisz na tej wieży swego pałacu i myślisz o nim, o tym mężczyźnie. Popatrz na te pary. Król i królowa sił, odwróceni ku sobie. Tu związku nie ma. Królowa monet i odwrócony król monet. Tutaj też tego nie ma. Tu nie ma miłości, tu nie ma połączenia, ale jest król miłości, jest przymierze, jest wspólne działanie, ale ty jesteś od niego tutaj odwrócona. On idzie do ciebie, ale ty jakby nie wchodzisz w to, nie jesteś gotowa. To koło życia we wnętrzu skrywa ścieżkę życia, roczną ścieżkę życia. Budda, dużo będziesz myśleć, rozważać różne za i przeciw, a inni tam będą czekać na twoje pomysły i decyzje, na to, co postanowisz.
Tajemnica, ukrycie. Popatrz na te karty, jak się układają. Odczucie straty, ta jesień, ten mrok, no i jeszcze ukrycie. Cel życia schowany, niewidoczny. Duszy ty nie słuchasz. To jest głos, którego nie słyszysz albo nie chcesz usłyszeć, bo dusza jest w centrum koła, w środku ścieżki życia. Dusza pokazuje na tę Arkę Przymierza, na te umowy, ale ty nie chcesz tego się podjąć. Źródło. Źródło bije od Króla Miłości. Popatrz, że ten wodospad, energia źródła, niekończąca się energia źródła i podążanie z nurtem rzeki, nie pod prąd, a z prądem. Łączy to was, Król Miłości i Królowa Sił. Czyli ten Król Miłości jakby pochodzi tutaj z góry od źródła. To jest naturalna osoba jakby dla ciebie. On tutaj nie walczy z żywiołem, tylko idzie w zgodzie z duszą. Dlatego też Arka Przymierza. I ty będziesz tego ciekawa. Będziesz ciekawa tego, co przynosi tobie właśnie los. Dlatego zostawiasz swoje miejsce i wychylasz się na zewnątrz, by zobaczyć, co tobie niesie los lub kogo niesie. Ale w twoim umyśle cały czas bałagan, cały czas nie możesz w myślach sobie tego wszystkiego poukładać. Jakbyś totalnie była niegotowa, zaskoczona albo i nie chciała tego. Ale ostatecznie załapiesz tego wiatru w żagle. W końcu trafisz na tą drogę duszy i ten wiatr będzie ciebie nieść do pięknego celu. Zobaczysz przyszłość w pięknych barwach. W końcu załapiesz, o co chodzi twojej duszy i w jakim kierunku ma dalej toczyć się twoje życie w dalszej przyszłości. To był roczny przekaz dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.